Witajcie, z tej strony Damian. Przed prezentacją Meganki zapraszam Was na naszą grupę. Link do tej grupy będziecie mieli w opisie filmu, także klikajcie, dołączajcie, kanał subskrybujcie, film lajkujcie, naprawdę będzie mi miło. A dzisiaj chciałem Wam zaprezentować Renault Megane z 2010 roku z silnikiem 1.6 benzyna o mocy 110 koni. Autko jest sprowadzone ze Szwecji, samochód jest od osoby prywatnej. W ostatnich rękach była 3 lata. Autko jak na swoje lata, swój przebieg. Myślę, że naprawdę w fajnej kondycji. Do samochodu mamy dwa komplety felg aluminiowych oryginalnych Renault. Dwa takie same wzory, o ile się nie mylę, bądź bardzo, bardzo podobne. Zawieszeniowo samochód jak najbardziej w porządku, nie stwarzał problemów na trasie. Bieżnikowo opony letnie na jeden sezon. Myślę, że dojeździć w przyszłym sezonie nowy właściciel będzie myślał już o nowych oponach. Zimówki bieżnikowo jak najbardziej w porządku. Elektryka działa, klimatyzacja działa, zawieszeniowo bez zastrzeżeń. Z tyłu nowe tarcze i klocki. Auto w czarnym kolorze. W dość fajnym, poszukiwanym, jeżeli chodzi z mojego doświadczenia, silniku. Jest to wersja pięciodrzwiowa. Auto bez korozji, bez jakichś większych wgnieceń i parę rysek. O, tutaj mamy parę rysek. Tutaj są gdzieś to jakieś parkingowe. Z drugiej strony, jak będę szedł, pokażę wam, jest chyba wgniotka. A poza tym bez zastrzeżeń. W środku też bardzo przyjemnie. Z tyłu mamy elektryczne szyby, co nie zawsze jest takie oczywiste. Mamy też Isofix. Niestety półki nie mamy. Próg załadunkowy. Kurczę, jeszcze zaczyna padać deszcz. Dzisiaj mam naprawdę pecha, bo nagrywam już drugi filmik i drugi raz zaczyna padać.
Wsiądziemy może. A więc tak, samochód ma 213 tysięcy przebiegu. Mamy tempomacik, sterowanie radia z joysticka dodatkowego, klimatyzację, mamy dwie strefy, manualna skrzynia sześciostopniowa, mamy elektryczne szyby, elektryczne lusterka, podgrzewane fotele. Także myślę, że jak najbardziej przyzwoicie. A miałem wam wgniotkę pokazać. Czy ja ją znajdę? No może być problem. Ale naprawdę nie jest jakaś wielka. Na masce jakieś delikatne, przebiegowe odpryski. Silnik jest suchy od góry, jak i od dołu, bez zastrzeżeń. Także z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że to dosyć szybka prezentacja, ale nie chciałbym Was też zanudzać. Także zapraszam Was na oględziny. Do zobaczenia.